Cześć! Często widzę na TikToku takie materiały skierowane do młodych, początkujących grafików, które mówią o tym, jak powinno się pozyskiwać klientów. Zazwyczaj sprowadzają się one do tego, że tą stawkę trzeba na początku swojej kariery zaniżać, trzeba się reklamować jak najwięcej. Natomiast jeśli ja miałbym coś doradzić komuś, to przez 13 lat swojej pracy w grafice nigdy nie dałem żadnego ogłoszenia. Moich pierwszych klientów pozyskałem z Facebooka. To byli moi znajomi, którzy widzieli moje prace, po czym zlecili mi jakieś usługi i tak się potoczyło, że klient przyprowadzał klienta i przez te 13 lat uzbierałem portfolio swoich klientów, którzy zawsze do mnie wracają i nawet jak mam chude miesiące, to mam bazę tych swoich klientów, którzy do mnie wracają i dają mi zarobić. Mówię o tym dlatego, że najczęstszym powodem, z jakiego ludzie rezygnują ze współpracy grafikiem, jest to, że czują się olani, że grafik nie dotrzymał terminów, że grafik nie odbierał telefonu, że grafik nie odpisuje na maile i ci klienci czują się oszukani. I taki klient, jeżeli trafi na grafika rzetelnego, który dotrzymuje umów, to wtedy przywiązują się do niego, szanują po prostu go, ponieważ w biznesie raz, że czas to jest pieniądz, a dwa, że jeżeli z kimś współpracujemy, to chcemy wiedzieć, że warunki umowy zostaną dotrzymane, że terminy zostaną dotrzymane, ponieważ wszyscy chcemy się czuć bezpiecznie. I słuchajcie, na pewnym poziomie, jeżeli ktoś prowadzi biznes, to dla niego cenniejsze jest to bezpieczeństwo, ten czas, dotrzymanie umów, niż to, że grafik zrobi mu o kilkaset złotych taniej niż inny grafik. Ponieważ jeżeli grafik nie dotrzyma tej umowy, to czasami straty dla kontrahenta są dużo większe, tak? Więc ludzie na pewnym poziomie, ludzie, którzy prowadzą biznesy, nie patrzą na te ceny tak jak właśnie wszyscy, jak graficy, którzy myślą, że trzeba konkurować ceną. Nie, jeżeli dacie klientowi poczucie bezpieczeństwa, jeżeli dacie klientowi poczucie profesjonalizmu, jeżeli pokażecie, że potraficie zadbać o aspekty prawne i nie tylko znacie się na grafice, jeżeli potraficie dotrzymać terminów i klient wie, że jeżeli wam coś zleci, to on już nie musi się martwić tym problemem, nie musi o tym myśleć, tylko wie, że jeżeli w umowie jest przewidziane, że dnia tego i tego projekt zostanie dostarczony, to on spokojnie zakłada, że tak będzie. I jeżeli się skupicie na tym, myślę, że na początku możecie mieć mało klientów, ale później te portfolio klientów będzie wam się stale powiększać i klienci, którzy będą właśnie czuli bezpieczeństwo, nie tylko będą do Was wracać, nie tylko zaakceptują to, że Wasze stawki będą rosnąć, bo oni też rozumieją to, że każdy chce zarabiać, każdy się rozwija i no, profesjonalna firma będzie brała większe stawki niż początkujący grafik. Oni również też sprawią, że ich znajomi, inni przedsiębiorcy będą korzystać z Waszych usług, będą dla Was najlepszym reklamodawcą, więc myślę, że najlepszą inwestycją jest właśnie zainwestowanie w poziom swoich usług, a nie zaniżanie stawek, nie wymyślania takich ofert, które zakładają, że mamy nieograniczony limit poprawek, bo to również jest nieprofesjonalne, źle o Was świadczy. Po prostu dbajmy o to, aby dotrzymywać słowa, aby te usługi były świadczone w jakimś tam standardzie. Wtedy nie będziecie musieli się reklamować, wtedy nie będziecie musieli wydawać pieniędzy na reklamę i zbudujecie portfolio klientów, którzy Wam ufają, którzy do Was wracają oraz klientów, którzy przyprowadzają do Was swoich znajomych. Pozdrawiam serdecznie, hej.